Obserwowałem na własne oczy wszystkie te miejsca, które Państwo widzieli w telewizji. Byłem do samego końca walk w Bachmucie, kilka dni przed zajęciem miasta przez Rosjan. Stamtąd wyjechaliśmy, wywożąc ze sobą 3 krowy, cielaka, trójkę dzieci i matkę z ojcem. Wywoziliśmy te zwierzęta dlatego, że rodzina nie chciała się zgodzić wyjechać bez nich. Jestem dziennikarzem, korespondentem wojennym, a także prezesem Fundacji Przyszłość dla Ukrainy UA Future i twórcą think tanku walczącego z rosyjską dezinformacją postprawda.info. Wojnę w Ukrainie relacjonowałem od 2016 roku, kiedy okazało się, że Rosjanie faktycznie napadli na naszego sąsiada. To zebrałem samochód pełen pomocy humanitarnej. Pojechałem rzeczywiście z nastawieniem na to, że zostanę dziennikarzem. Kiedy dotarłem na miejsce, okazało się, że potrzeby tych wszystkich ludzi, którzy uciekają przed rakietami, przed bombami, są tak ogromne, że nie napisałem ani jednego tekstu, nie zrobiłem ani jednego zdjęcia przez ten cały czas. Ponad miesiąc na samym początku tej pełnoskalowej inwazji spędziłem głównie ewakuując, wywożąc ludzi, a w drugą stronę wożąc ze sobą pomoc humanitarną. Wyposażyliśmy jako fundacja około 20 szpitali frontowych, w tym co najmniej 2 w pełni. To nie jest tylko i wyłącznie wojna o ukraiński teren, o złoża naturalne, o pieniądze, czy o sławę rosyjskiego imperium. To jest wojna o nasz świat, w jakim żyjemy, o naszą wolność.